Z biegiem czasu życie przestaje być proste. Nie jest tak łatwo jak mogłoby się wydawać Wydawa. Oj nie, ciągnie do hajsu, a jak nie ma ciągnąć Skoro go nie ma, nie możemy przecież ciągle udawać Wydawa. Że jest dobrze, nie ma zapasu sił, chęci Zaczynamy się różnić, przestajemy na tych samych falach nadawać Wydaje się nam, że wiemy coś że święci A to sprawia, że ręce zaczynają nam opadać Dla jednych życie na ziemi to piekło dla drugich to wymarzony Eden Mimo, że docenuję celu jeszcze daleko Szczęśliwy jestem Że jak na razie dotąd doszedłem Lata uciekają jak piasek przez palce Cieszę się, że mogę powiedzieć Kocham cię, tacie i matce Zaciśnięto mam pięść Dla tych, co w ciągłej walce Dla tych, którzy odeszli W górze dwa palce O, nie łam się, będzie Dobrze wiem, łatwo powiedzieć. Ale lepiej mieć nadzieję niż siedzieć i nic nie mieć. Chciałbyś nie wiedzieć, a najlepiej zniknąć. Mam klucz na ciebie, choć naprawimy wszystko. Chodź, naprawimy wszystko. Naprawimy to. Naprawimy to, Naprawimy to Naprawimy to, tak byśmy mogli znowu budować, Naprawimy to. Tak, byśmy mogli zacząć odnować. Nieważne jak jest źle A to, że mamy w sobie nadzieję i myśli też Przeżyjemy, bo weźmiemy w ręce życie Zaczniemy budować od podstaw A jak się zjebie coś, naprawimy to Nieważne jak jest źle A to, że mamy w sobie nadzieję i myśli też Przeżyjemy, bo weźmiemy w ręce życie Zaczniemy budować od podstaw A jak się zjebie coś, naprawimy to Nie ma mocy, która by nam tu mogła nadzieję odebrać To nie znaczy wcale, man, że nie możemy czasem przegrać By potem wygrać, po upadku stać żyć Dalej, cieszę się tym, co masz chłopaku Lepszyć medale, nie zawsze wspaniale yeah. W życiu, a w naszym państwie szczególnie To całe zamieszanie to test Jak mamy tu przeżyć To przeżyjmy wspólnie Razem tu zdecydowanie więcej Zdziałamy gdzie? Radem wzdór Zasypują nam głowę, bo każdy chce Żyć jak król, zapominając o społeczeństwie Idź pan w król Nie mówię cóż o zwycięstwie Żyjemy w kraju gdzie naprawić coś jest ciężko Ale damy radę mamu koleżko uwierz to Wpadłeś w sydła, Bo ktoś narobił bydła, tak bywa Czas na to być to no ty złapał za Krzydła. nieważne jak jest źle, a to że mamy w sobie nadzieję i myśli Przeżyjemy, bo weźmiemy w ręce życie Zaczynamy budować postaw, a jak się zrobi coś, naprawimy to Nieważne jak jest źle, a to że mamy w sobie nadzieję i myśli Przeżyjemy, bo weźmiemy w ręce życie Zaczynamy budować postaw a jak się to zrefcuje Czego chcemy łatwiej osiągnąć wspólnie? Ale musisz jeszcze raz zaufać, wiem, że to trudne. Mamy to, czego innym brakuje. Nadmiar emocji, by wszystko uprościć. Bo moje serce jest pełne miłości. Kiedy stwierdzisz, że nie warto próbować, że zbytych fragmentów lustra nie umiesz dopasować, przyjdzie pora. Powiem, chodź tu, spojrzę ci w oczy i zaczniemy od początku. Nieważne, jak jest źle. Bo weźmiemy w ręce życie, to budować od podstaw A ja się zlepie coś, naprawimy to Nieważne jak jest źle A to, że mamy w sobie nadzieję i myśli też że żyjemy Bo weźmiemy w ręce życie, to budować od podstaw A ja cię